8. godzina, pół stopnia na plusie. Musiało zdrowo przymrozić. Witam wszystkich w ten mroźny poranek. Dzisiaj sobie zrobimy taki odcinek jesienny dzień z życia rolnika. Także wymienimy noże w glebogryzarce, zdemontujemy przekładnię w siewniku, bo tam nam się po prostu przekładnia posypała. Przy demontażu wam powiem, co i jak się stało. Także mamy kilka prac. Jak zdążymy, to prawdopodobnie zaczniemy robić wózek do rozjeżdżania ciągnika, no bo też się nam tutaj zapowiada rozjazd ciągnika. No jesień to jest taki czas remontów, także będzie się działo w tej jesieni i zimie. Także zapraszam do oglądania. Tutaj się przydarzyła taka awaria. Także zdemontujemy, wyślemy do ślusarza. Dorobimy te koła metalowe. Oryginał, trzy koła plastikowe, to jest koszt prawie 900 zł. Będziemy to dorabiać za 700 zł. Także zobaczymy, jak się to metalowe sprawdzą. Myślę, że na pewno dużo lepiej. Gdzieś to po prostu przy szarpnięciu, przy ruszaniu wyłamało tutaj te zęby i tak się stało. Także demontujemy.
4000 chłopców górali, a z ciupagami na Moskoli. 4000 chłopców górali, a z ciupagami na Moskoli.
Hej, bystro woda, bystro wodzica, pytało dziewce łajanicka. Hej, lesie ciemny, wierzchu zielony, kamu Janice kumilony. Hej, lesie ciemny, wierzchu zielony, kamu Janice kumilony. Hej, powiadali, hej, powiadali.
Mamy zdemontowane. Gotowe do wysłania. Taki zestaw wysyłamy. Te koło to jest to samo co to. Także, tak jak mówię, jedzie to do ślusarza, dorabia nowe, metalowe i będziemy składać na metalowych. No, trzeba to oczyścić wszystko. Bo to ziemią zasypane. Gwinty oczyścić, już te noże są takie, kurcze, dojechane, że praktycznie proste. No tak jak mówię, no w tym roku to zima będzie pracowita. Bo szykuje się naprawdę dużo remontów. No na pewno MTZ trzeba rozjechać. Gdzieś tam się rozcieknął na łączeniu. Także przy okazji, jak już będzie rozpołowiony, no to wiadomo, trzeba będzie sprzęgło wymienić, no bo nie będziemy rozjeżdżać niepotrzebnie. Gdzieś tam posprawdzać, jak to tam jest ta skrzynia biegów, czy tam gdzieś też nie ma luzów. Także, no tak jak mówię, no w tym roku naprawdę zima pracowita. A jak to już będzie rozjechane, będzie hydraulika rozpięta, no to i hydraulika będzie do przerabiania.
Że jak dzisiaj jeszcze zdążę, aczkolwiek wątpliwe, no bo tu jest, kurczę, no 60 noży to jest kupa tego do wymienienia. Na pewno to nie będzie takie wszystko łatwe do rozkręcania.
Hej, bystro woda, bystro wodzica, pytało dziewce Łajanicka. Hej, lesie ciemny, wierszu zielony, kamu Janice kumilony. Hej, lesie ciemny, wierszu zielony, kamu Janice kumilony. Hej, powiadali, hej, powiadali, hej, że Janica porąbali. Hej, porąbały go Orawiany, hej, za łowiecki, za barany. Hej, porąbały go Orawiany, hej, za łowiecki, za barany.
Hej, Łajanicka, nie pytaj dziewce, bo on o tobie słyszeć nie chce. Tyś go wydała orawskim panom, teraz se nocach nie załamuj. Tyś go wydała orawskim panom, teraz se nocach nie załamuj.
Górali, hej, ciupagami nabłaskali. 4000 chłopców górali, hej, ciupagami nabłaskali.
Hej, bystro woda, bystro wodzica, pytało dziewce ła Janicka. Hej, lesie ciemny, wierzchu zielony, kamu Janicek umilony? Hej, lesie ciemny, wierzchu zielony, kamu Janicek umilony? Hej, powiadali, hej, powiadali, hej, że Janicka porąbali. Hej, porąbały go ôrabiany, hej, za ôwieczki, za barany. Hej, porąbały go ôrabiany, hej, za ôwieczki, za barany.
Hej, ła Janicka, nie pytaj dziewce, bo ôn ô tobie słyszeć nie chce. Tyś go wydała orawskim panom, teraz se nocach nie załamuj. Tyś go wydała orawskim panom, teraz se nocach nie załamuj.
Patrzcie, jakie wypełnienie. A porównajcie sobie tutaj, jak jest, kurczę, pusto. Że jak to miało do porządku robić. No ale godzina już też jest ładna. I tak właśnie wygląda dzień rolnika. Cały dzień zeszło. Nie jest to takie proste, te śruby, wszystko to jest tak zapieczone. Nawet klucz udarowy nie daje sobie rady. Także, no ale jeszcze troszkę podziałamy. Także zobaczymy, co się uda jeszcze zrobić. No, tak jak widać, udało mi się to jeszcze rozebrać. No ale się okazuje, że muszę zrzucić tutaj tą pochwę całą, no bo tu jest cały ten pierścień pokrzywiony, muszę to poprościć. No i tak to wygląda. Tak wygląda dzień rolnika. Coś człowiek sobie zaplanuje, a potem się to, kurczę, nie sprawdza, no bo wyskoczy to, to, to. No i tak to jest. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Jak się komuś podobał taki dzień spędzony, to proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału. I do zobaczenia do następnego odcinka, gdzie będziemy kończyć.